Te zdjęcia widzieli pewnie już wszyscy. Od wczoraj przeczytałem dziesiątki artykułów, pewnie setki komentarzy, w których autorzy przekrzykiwali się, czy jest to plagiat, czy nie jest to plagiat. Ta część, która uważała, że jest to plagiat, w większości życzyła autorce, czy liczyła, że poniesie ona konsekwencje prawne, karne. Dziś krótki i nieplanowany film poświęcony artykułowi sto piętnastemu ustawy o y, prawie autorskim i prawach pokrewnych, a więc o naruszeniu cudzych praw autorskich, co najczęściej nazywane jest po prostu plagiatem. Stanowi on niejako y, uzupełnienie ewentualnych roszczeń cywilnych czy majątkowych. Okładka ostatniego albumu rapera Mata, zatytułowanego Młody Matczak. Na tej okładce znalazło się zdjęcie autorstwa pani Zuzy Krajewskiej, które okazało się być bardzo podobne do zdjęcia, które w dwa tysiące siedemnastym roku na swoich profilach zamieściła argentyńska artystka Romina Resia. Portal daily grind kropka p l, który skądinąd polecam wszystkim zainteresowanym rapem, pokusił się nawet o nałożenie obu tych zdjęć na siebie, co widzicie właśnie na ekranie, a znaleźć możecie na ich Instagramie. Od razu chcę zaznaczyć, że nie będę tutaj porównywał obu tych zdjęć i rozstrzygał, czy jest to plagiat, czy nie jest to plagiat. Nie uważam się za eksperta w tej dziedzinie, a prawo autorskie też nie leży jakoś wybitnie w, w kręgu moich głównych zainteresowań. Chcę natomiast porozmawiać o przepisie karnym, który znajduje się w ustawie o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Artykuł sto piętnasty paragraf pierwszy tej ustawy stanowi: kto przywłaszcza sobie autorstwo albo wprowadza w błąd co do autorstwa całości lub części cudzego utworu albo artystycznego wykonania, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat trzech. Popełnienie tego przestępstwa może zatem przybrać dwie postaci. Albo przypisanie sobie autorstwa cudzego utworu, albo wprowadzenie w błąd co do autorstwa cudzego utworu. Przywłaszczenie autorstwa to przypisanie sobie autorstwa cudzego utworu, czyli podpisanie swoim nazwiskiem dzieła jako swoje, mimo że nie wniosło się nic do stworzenia tego dzieła. Plagiaty możemy wyróżnić jako plagiat ukryty i plagiat jawny. Plagiatem jawnym jest podpisanie dzieła jako swoje, bez żadnej istotnej modyfikacji danego utworu. Dobrym przykładem jest na przykład przy pisaniu prac magisterskich, kiedy ktoś kopiuje z innego tekstu i zmieni jedynie szyk zdania. To nie jest modyfikacja istotnego elementu, czyli mamy tutaj do czynienia z plagiatem jawnym. Natomiast plagiat ukryty polega na Takiej modyfikacji istotnych elementów dzieła, modyfikacja ta ma za zadanie zamaskować, że zapożyczamy z cudzego dzieła, natomiast efekt końcowy, sens całego utworu pozostaje taki sam jak w dziele, który plagiatujemy. Jeszcze jednym istotnym elementem jest rozróżnienie utworu zależnego i utworu inspirowanego. Utworem zależnym jest taki utwór, w którym przejmujemy wszystkie istotne, twórcze elementy innego dzieła bez jego istotnych zmian i to jest plagiat. Natomiast utwór inspirowany jest to taki utwór, który przenosi jakieś elementy z innego utworu, natomiast nie są to elementy istotne, elementy twórcze. Elementy twórcze w tym dziele dajemy jakby sami i w tym przypadku nie jest to plagiat, ponieważ to dzieło inspirowane jest jak gdyby zainspirowane czyimś utworem, natomiast ma cechy charakterystyczne, indywidualne dla autora, który je stworzył, na podstawie inspiracji z innego dzieła. I wtedy plagiatu nie ma. Z perspektywy karnej jednak w tym przepisie najważniejsza jest strona podmiotowa, a więc nastawienie sprawcy tego czynu. Przestępstwo to może zostać popełnione tylko i wyłącznie umyślnie, z zamiarem bezpośrednim. Oznacza to, że osoba, która plagiatuje, musi chcieć splagiatować, musiała wcześniej widzieć inny utwór, musiała chcieć go splagiatować i godzić się na to, że plagiatuje, popełniając tym samym przestępstwo. Podstawową kwestią strony podmiotowej jest zatem udowodnienie sprawcy, że znał inny utwór, skopiował go, podpisał swoim nazwiskiem i pominął podpisanie prawdziwego autora oryginalnego utworu. W sytuacji, w której był to przypadek lub zrobił to nieświadomie, no ciężko byłoby tutaj mówić wtedy o popełnieniu tego przestępstwa, bo nie ma tego elementu umyślności. Ewentualnie w grę mógłby wejść artykuł trzydziesty kodeksu karnego, czyli nieświadomość bezprawności, który stanowi, że nie popełnia przestępstwa, kto dopuszcza się czynu zabronionego w usprawiedliwionej nieświadomości jego bezprawności. Jeżeli błąd sprawcy jest nieusprawiedliwiony, sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary. Jest to o tyle istotne w tej sprawie, że autorka zdjęcia, które znalazło się na okładce maty, pani Zuza Krajewska, wskazuje, że nie widziała nigdy wcześniej pracy argentyńskiej artystki i po prostu jest to zbieg okoliczności. Pokuszę się o drobną anegdotę. Parę lat wcześniej zajmowałem się z kolegą tworzeniem muzyki i stworzyłem kiedyś utwór z bardzo charakterystyczną linią melodyczną w refrenie. Parę lat później okazało się, że bardzo znany raper stworzył utwór, który miał niemal identyczną linię melodyczną w refrenie, jak ten mój utwór, który powstał parę lat wcześniej. I nie ma tutaj mowy o plagiacie, ponieważ ja tego swojego utworu nigdy mm, nigdzie nie opublikowałem. Dążę do tego, że naprawdę czasami można wpaść na jakiś pomysł, na który wpadł już ktoś wcześniej i zrealizował wcześniej ten pomysł i kompletnie nie mając o tym pojęcia. Ja sam nie znalazłem tego utworu, który ten znany raper nagrał, tylko podesłał mi go kolega i, i zauważył, że, że te refreny są niemal identyczne. Druga sprawa jest taka, że w czasie procesu twórczego możemy odtwarzać coś, co kiedyś już widzieliśmy, gdzieś tam się zapisało, ale nawet o tym nie pamiętamy. Natomiast wy pamiętajcie, że mimo wszystko żyjemy w państwie prawa, a najwyższy akt prawny, czyli konstytucja, gwarantuje każdemu niewinność, dopóki jego wina nie zostanie potwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu. A my nie jesteśmy sędziami, więc pamiętajmy o tym, żeby takich pochopnych wyroków nie wydawać. Jeśli podoba Wam się taka krótka forma, w której biorę na warsztat różne nowinki, to dajcie znać w komentarzu, zostawcie subskrypcję, zapraszam Was do śledzenia mnie na Instagramie, zostawcie łapkę w górę, dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Od Prawa. Cześć!